Witajcie na kanale Tarot z Planem Duszy w czytaniach na sierpień. Rozpoczynamy i chciałabym dziękować Wam oczywiście, tak jak zawsze, za to, że subskrybujecie, że się dzielicie kanałem, że jesteście, oglądacie, komentujecie. Chciałam też przypomnieć o losowaniu, czyli będziemy mieli piętnaście tysięcy i wówczas będzie losowanie. Możecie oczywiście zobaczyć u góry tutaj w rogu znajduje się taka informacja o tym, że można jeszcze wziąć udział w losowaniu dwóch talii tarota. One obie talie są nowe. Taka zachęta, żeby może zainteresować się i samemu zacząć trochę czytać karty, tak po prostu dla siebie, bo to też przynosi dużo korzyści, tak? Uruchamiamy wtedy intuicję i tak myślę, że popularyzacja tarota może być bardzo pomocna dla wielu osób. Oprócz tego zapraszam jeszcze na kurs. Kurs będzie online odczytu planu duszy. No i chciałabym, żebyście wzięli w nim udział, jeżeli jesteście zainteresowani. Tutaj też na ekranie widzicie informacje na stronie internetowej w w w kropka plan duszy kropka p l. Znajduje się bardzo dużo informacji, można tam też zgłoszenie wypełnić, można też zapłacić za kurs. Jeśli potrzebujecie też indywidualnych czytań, jakiejś sesji, to zapraszam, tam też są wszystkie dane. Mój adres mailowy też widać na ekranie info kropka plan duszy kropka p l. Także to mniej więcej tyle na ten moment. I jeszcze wspomnę o książce, którą przetłumaczyłam i ona właściwie jest gotowa, tylko jeszcze trwają właśnie rozmowy z osobami, które będą drukować lub będzie ona opublikowana na w w w kropka lulu kropka com. Ale o tym dam jeszcze znać w osobnym filmie, przedstawię i poinformuję Was o tym, dla tych oczywiście wszystkich, którzy chcieliby tą książkę kupić. Ok, no to w zasadzie tyle i życzę wszystkim miłego oglądania. Witam wszystkie, wszystkie bliźnięta w czytaniu na sierpień dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Zobaczymy, jaka tutaj jest u Was główna energia, na co zwrócić uwagę, jak to potem będzie się miało do pozostałych kart, jak to będzie można przeczytać, jaka tu historia się nam pokaże. Ok, jedna karta dla bliźniąt na sierpień. Pamiętajcie, że jest to czytanie ogólne. Nie zawsze wszystko będzie zgodne z waszymi sytuacjami, które są indywidualne często. No zobaczymy. Napiszcie w komentarzach, jak to jest. Ok.
Cóż tu mamy? Hmm. Karty dziewięciu mieczy. No, czy bardzo ciekawa energia. Energia główna, która mówi, że za dużo myślenia tutaj jest. No, karta bliźnia, znaczy <laughs> jesteście bliźniakami, tak? Czyli myślenie tu tak czy inaczej jest u Was na porządku dziennym, ponieważ no, jest tutaj żywioł powietrza i mamy dziewięć, tak? Dziewiątka to jest sporo, dziewiątka to jest właściwie w numerologii e, koniec cyklu e, praktycznie. Tutaj w tarocie, w tym żywiole jeszcze jeden krok i będziemy już mogli wszystko pozakańczać. Ale to też mówi o tym, że tutaj jest jakiś nadmiar, dosyć dużo, jakieś przeciążenie umysłu, mam wrażenie. Martwienie się tym, co się rozgrywa dookoła, tak? Co może ma wpływ na to, co u Was w środku też się dzieje, tak? Ponieważ to nie jest tak, że no, nie, nie reagujemy jakby martwieniem się na to, co się odgrywa na zewnątrz, chociaż moglibyśmy tutaj właśnie wyjść z takiego za-, zapętlenia i starać się wejść w jasność umysłu, medytować, starać się unikać takiej sytuacji, w której coraz bardziej nas te myśli przytłaczają. Zobaczymy, jak to się porozkłada, bo może tutaj właśnie chodzi o to, żeby zakończyć takie myślenie, czarnowictwo. I zobaczymy te karty dookoła i co one nam jeszcze powiedzą, żebyśmy mogli tutaj coś więcej przeczytać. Ok? No dobrze. To potasujemy dla bliźniąt karty i zobaczymy, jak tutaj to się będzie miało w tej sytuacji. Będzie jeszcze osiem kart, które będą mówić o przeszłości, przyszłości i o tym, co się dzieje teraz. Ok? To patrzmy. To, co odchodzi, to, co przychodzi. Tutaj mamy buławy, ogień, inaczej mówiąc, tutaj powietrze, miecze, kielichy, woda, ziemia, czyli monety. Tutaj o czym myślicie, nadzieje, obawy również i wynik. Ok.
Tutaj mamy trzy kielichy w podstawie talii. Jest to energia, która mówi o radości, o tym, że można się cieszyć z tego, co jest. Można zaprosić przyjaciółki, przyjaciół. Generalnie jest to energia wzrostowa, radosna, jest co świętować. Więc teraz trzeba by było zobaczyć resztę wszystkich kart, żebyśmy mogli tutaj wyciągnąć jakieś wnioski i podsumować. A więc zobaczymy po kolei, żeby nie uprzedzać za bardzo wszystkiego. Myślę, że tutaj chodzi o właśnie takie uczulenie Was na umysł, na to, co on robi. Czyli gdzie sobie, gdzie pozwalamy temu umysłowi iść. Co on sobie sam myśli, a my nie kontrolujemy być może tego, ok? No tak, mamy tutaj dziewiątkę monet, która odchodzi do przyszłości i to takie tutaj jakby odnoszę wrażenie, że ktoś tutaj zdobył ciężką pracą i własnym wysiłkiem dużo rzeczy. Wypracował sobie dochody, status, tak jak widzicie na tej karcie. Jest to osoba, która jest bardzo dobrze ubrana. Można nawet przypuszczać, że ma tutaj kogoś, kto jej towarzyszy, być może służy. Zazwyczaj ona występuje w takim klasycznym tarocie sama. I mówi to wtedy o tym, że jest to ktoś, kto zbiera te plony i ma tutaj solidne podstawy, tak materialne, bo mamy tutaj monety. No w tym przypadku powiedziałabym, że jeśli odchodzi ta energia do przeszłości, to wy możecie się tutaj martwić, bo to nie musi, nie musi być martwienie się nie wiadomo czym, e, tylko że ten umysł może tutaj mówić o tym, że o, może coś stracę, może e, nie wiadomo jak dalej sytuacja się będzie działa. Wiecie, no czasami mamy takie różne wątpliwości. E, w związku z tym, tak jak powiedziałam, należałoby tutaj zwrócić się w stronę uspokojenia umysłu, relaksu. I kolejna karta, która się pokazuje w przyszłości, to też są monety, co ciekawe. I one tutaj mówią o tym, że trzeba cierpliwości, żeby kolejne plony zebrać, żeby tutaj e, znowu jakby przejść następny, kolejny etap, bo tutaj mamy jakby redukcję, czyli z jednej strony to jest tak, że spodziewamy się dochodów czy większych zbiorów, a z drugiej strony, jeśli byśmy popatrzyli e, i po, tak zobaczyli, że tutaj w przeszłości było tego więcej, a teraz jest tego trochę jednak mniej, bo tu mamy dziewięć, tu siedem, więc wynika z tego, że możecie tutaj mieć mniejsze dochody i może jeszcze one nie do końca się tak poka- pokazują i nie wiadomo, co, co to będzie, czy jak, jak tutaj zmierzyć to, jak się do tego przygotować, z czego być może zrezygnować, a może nie mam cierpliwości do tego, żeby czekać, żeby mi tutaj coś wyrosło albo żeby coś zebrać, co, co wcześniej, na przykład jakieś inwestycje, czy jeśli odłożyliście pieniądze, to teraz właściwie to nie ma wielkiego sensu takie odkładanie pieniędzy, bo tam niewiele przyrasta, tak?
E, więc trzeba tu, mam wrażenie, że tutaj jest jakieś przekombinowanie w umyśle na temat pieniędzy. Tak, tak to przynajmniej wygląda. E, to świętowanie dookoła, ta karta trzech kielichów mówi o tym, że warto popatrzeć na to, co się ma z wdzięcznością i dziękować za to, co przychodzi. I to wtedy nakręca jeszcze większą taką pozytywność i dobrą energię wdzięczności i dostatku. I wtedy mamy tutaj szansę, prawo obfitości nas tutaj może właśnie zaskoczyć większą obfitością. Natomiast martwienie się, no nie do końca to tak będzie, tak? Bo wchodzimy w taką energię mm, takiego właśnie negatywnego postrzegania świata i tego, co jest wokół nas. Natomiast w pozycji buław pokazały się buławy, jest ich aż dziesięć. Więc mamy tutaj sytuację zakończenia, obciążenia. Tutaj możecie czuć jakieś, jakieś stresy, obciążenie, niepotrzebne nabieranie na siebie jeszcze większej ilości obowiązków, tak jakbyście mieli tutaj um, takie myślenie w sensie, że im więcej będę na siebie brać, tym lepiej to będzie wychodzić, albo tym lepiej na tym wyjdę. Natomiast mam wrażenie, że to może nie do końca być tak, ponieważ to nie jest tak, że im więcej pracujemy, tym więcej mamy dochodów. Bardzo często nawet tutaj w, w, na kanale Planu Duszy czy Tarot z Planem Duszy mamy komentarze, gdzie osoby piszą, że harują, pracują i nic nie mają, tak? Więc może należy tutaj coś zmienić, zmienić swoje myślenie, podejść i dziękować nawet za drobne rzeczy, które się ma i wcale nie wchodzić w sytuację, w którym dajemy się obciążyć ponad miarę. Tutaj ta dziesiątka też może mówić o tym, że kończy się, kończy się jakiś etap właśnie takiego obciążenia, że może właśnie to jest takie przebudzenie, że tutaj macie, zaczynacie tutaj widzieć, że, że tutaj czegoś jest za dużo. To jest kupa ognia, jeśli tak popatrzymy. Jeden, jeden as, kiedy mamy jedynkę, to to jest iskra, powiedzmy. Natomiast przy dziesięciu buławach, no to już mamy spore ognisko i sporo, może to być spory stres też. Zobaczmy, co tutaj się pojawia. To jest pozycja mieczy, to jest pozycja powietrza, czyli waszego, waszej, waszej komunikacji, roz, rozmów, myśli właśnie też. I tutaj to wygląda tak, że czujecie się sami w tym, co jest. Czujecie się sami w tym obciążeniu, czujecie się być może ograbieni z czegoś.
I tutaj jest jakaś ochota na odsunięcie się od świata, na wyjście, poszukanie sobie innego miejsca, w którym być może chcielibyście sami coś tworzyć, sami coś robić, coś chcecie zmienić, nie chcecie być może współpracować z tymi ludźmi, z którymi w tej, w tej chwili to robicie. Bo jest tutaj jakiś kłopot, tak? Tutaj mam wrażenie, że niektórzy czują się wykorzystywani ponad miarę i zamiast dostawać za to większe jakieś pieniądze i zapłatę i rosnąć w siłę, to okazuje się, że tutaj coś się zmniejsza, jest tego coraz mniej, tak? Bo tu redukcja. No nic, zobaczmy, co w związkach. Tutaj mamy królowę, królową, <laughs> królową buław. No, ogień w związkach. Ktoś, kto być może jest obok Was, ktoś z temperamentem, doskonale wiedzący, czego chce. Tutaj nie mówimy ściśle o związkach takich właśnie miłość, partnerstwo. Może to też być, ale to też może być właśnie w relacjach międzyludzkich, czy to w rodzinie, czy w domu, no, czy to w rodzinie, czy w pracy. I mam wrażenie, że tutaj mocno ktoś naciska, chce przeprowadzić swoją wolę. To tak jakbyście byli z kimś, może to być nawet wasza mama albo ktoś z rodziny właśnie, jakaś żeńskość tutaj się wkrada, która jest bardzo uparta i wie, jak tutaj zmanipulować czasami ludźmi. Niekoniecznie może to być zła energia, bo to nie w takim sensie tutaj jest to czytanie. To jest ktoś, kto jest pełen temperamentu, pełen pomysłów, niekoniecznie być może sam bierze się do roboty. No i potem zarządza, bo to ta królowa mocno chce zarządzać często właśnie z przytupem, tak. Więc rozejrzyjcie się dookoła. Kto występuje w takiej roli? Kto występuje w takiej roli, czy to w pracy, czy to w domu. Może to wy sami występujecie w roli kogoś, kto tak zarządza, tak? No zobaczmy jeszcze tutaj, co mamy. Sześć monet i to jest pozycja monet, które są w monetach, czyli mamy tutaj pieniądze, może to też być ciało fizyczne. I tutaj to wygląda na taką y, potrzebę dzielenia się, y, dzielenia się sobą, dzielenia się y, też, właściwie wprowadzania równowagi. Mam wrażenie, że tej równowagi brakuje Wam, bo tutaj w energii głównej jest ta dziewiątka mieczy. I ta dziewiątka mówi mocno o tym, że jest tutaj jakieś też przeciążenie, tak samo jak po przekątnej w tej pozycji ognia, czyli w karierze. Coś tutaj się wypaliło i nie do końca jest tutaj świeżość. Raczej powiedziałabym, że jest sporo zmęczenia, niechęć wręcz do tego, żeby współpracować. Pustelnik odwrócony jest w stronę przeszłości.
Bardzo mocno patrzy gdzieś tam w dal, ale nie w dal do przodu, tylko w dal do tyłu. Być może chcecie tutaj sięgnąć wstecz i jakby przypomnieć sobie, co sprawia Wam radość, co sprawia Wam przyjemność. Być może chcecie zaczerpnąć z, z przeszłości, wziąć coś, co kiedyś może porzuciliście, bo tutaj jakieś wyczerpanie nastąpiło. Wygląda tak, że zarabiacie te pieniądze i to nie jest jakiś problem tutaj, bo patrząc na tą szóstkę, to to nie jest jakiś problem. Powiedziałabym też, że patrząc na ciało fizyczne, że tu też jest swego rodzaju równowaga. Przynajmniej dążenie, poczucie, że, że jestem tutaj jakby w mocy. Chodzi też o to, żeby dzielić się tymi zasobami, żeby nie trzymać ich dla siebie, bo tutaj w tej karcie, która pojawiła nam się jako energia odchodząca, to jest też często tak, że ta osoba ma to wszystko dla siebie, tak? Niekoniecznie akurat dzieli się tym z innymi. Dopiero w dziesiątce to, to może tak być, że ktoś może na przykład otrzymać spadek i, i może mieć wspaniałą rodzinę, która go wspiera właśnie finansowo i, i nie tylko. Zobaczmy, co jeszcze macie w nadziejach i obawach. Tutaj mamy dwa kielichy. Piękna karta mówiąca o miłości, mówiąca o równowadze, o wybieraniu, o tym, że chcecie się dzielić kielichem miłości, że chcecie być szczęśliwi, jak wszyscy. Każdy z nas chce być, chce być szczęśliwy, każdy z nas chce znaleźć kochan-, kochanego, kochaną i chce być w takiej jedności, pobłogosławiony, tak? Kimś, kto jest z nami. Ale tutaj jest jakaś chyba nadzieja właśnie w tym, powiedziałabym, w tej karcie, na to, że możecie właśnie w to wejść, że możecie znaleźć równowagę w miłości, w dawaniu i braniu. Może tu chodzić też o to, żeby właśnie w sobie wprowadzać tą równowagę, żeby też nie uciekać od ludzi, bo to tutaj pustelnik, on czasami potrzeba, tak? Potrzebuje oddalić się od tłumu, żeby przemyśleć, żeby prze-, poczuć, żeby tak jakby dostąpić swojego światła wewnętrznego, żeby odkryć, co jest dla mnie ważne i najważniejsze. Mam wrażenie, że dla Was ważne i najważniejsze w tym miesiącu, sierpniu, będzie to, żebyście odnaleźli swoje wewnętrzne światło, żebyście mogli tutaj wejść w taką relację ze sobą, która jest oparta na zrozumieniu siebie, dlaczego tak mi się w życiu dzieje, albo dlaczego akurat były na przykład moje dochody większe, teraz się trochę zmniejszyły. I to jest też kwestia zrozumienia, że żyjemy po to, żeby służyć sobie wzajemnie i często nie widzimy tego, ale tak naprawdę to służymy sobie.
Każdy z nas ma jakieś talenty, umie-, umiejętności i każdy z nas stara się jak najlepiej wykorzystać te, właśnie to. Bardzo często, kiedy jadę na przykład autobusem, to jestem bardzo wdzięczna temu kierowcy, który mnie wiezie i zawsze mu mocno w sobie wewnętrznie dziękuję za to, że poświęca swoje cenne życie, swój cenny czas na to, żeby wozić nie tylko mnie, ale i innych, tak? Więc są to małe rzeczy dnia codziennego, za które możemy być wdzięczni i wtedy to wprowadza mocno równowagę. Wtedy wycisza się też umysł, nie, nie staje się taki drapieżny i nie, kiedy się nakręcamy pozytywnie, on tutaj przestaje mieć takie znaczenie. Zresztą dociągnę kartę później jeszcze, żeby zobaczyć, o co chodzi. Tutaj mamy pazia w wyniku, pazia monet. Mocno, mocno monetowo, czyli mocno ziemsko tutaj jest, bo mamy aż cztery, cztery karty monet. Zresztą pustelnik to też jest ziemia, więc powiedziałabym, że tak naprawdę to cały dół jest taki mocno uziemniony. Czyli powiedziałabym, że lekarstwem na myśli, które Was y, przytłaczają, które nie dają Wam spać, potrzebne są Wam y, uziemniające energie, czyli medytacje, joga, praca w ogrodzie, spacery, zwierzęta domowe, opieka nad innymi, dzielenie się swoimi darami i talentami. Mamy tego pazia, który tutaj w wyniku mówi o tym, że z-, jesteście ludźmi, którzy mogą zacząć od nowa, którzy mogą zbudować sobie zupełnie inną rzeczywistość i nie w samotności, tylko możecie właśnie nauczyć się bardzo dużo z doświadczenia, które tutaj los Wam przynosi, jakiekolwiek by ono nie było. I te myśli, które się Wam kłębią w głowie, one potrzebują mieć ujście. A co najlepiej zrobić? Na przykład kiedy biją pioruny i są burze, to co mamy? Właśnie uziemnienie, żeby odprowadzić tą energię do ziemi. Często pytają mnie ludzie, co to znaczy się uziemniać. No właśnie, odprowadzać energię do ziemi. Poprzez medytację na przykład z Matką Ziemią. Można znaleźć kilka medytacji u mnie na tym kanale, którego właśnie słuchacie, Tarot z Planem Duszy, i polecam, warto. Można znaleźć jogę nidrę, żeby wyciszyć się, oczyścić ten umysł z niepotrzebnych myśli. Okej, to teraz jeszcze zobaczę, co tutaj z tą dziewiątką. Dlaczego akurat ona się tutaj nam pojawiła w centrum? Jaką jeszcze dodatkową informację może tu nam podpowiedzieć Tarot? Co można jeszcze zrobić, żeby wyjść z takiego nadmiaru myśli?
<laughs> Siedem buław. No właśnie, kiedy zwyciężamy, bo kartą poprzedzającą siedem buław jest szóstka buław i jest to zwykle zwycięstwo. To jest bycie rozpoznanym. I tutaj ta siódemka mówi o tym, że tutaj chcecie utrzymać swoje zwycięstwo, chcecie coś osiągnąć na siłę. Więc powiedziałabym, że warto byłoby tutaj popatrzeć, czego wy bronicie. Co jest takie ogromnie ważne, że nie możecie jakby odrzucić, czy przyjąć, powiedzmy w ten sposób, przyjąć sposób patrzenia, czy sposób widzenia innych. Czemu tak zajadle, co to jest, czego tak mocno zajadle bronicie, tak? Tutaj poprzez ten umysł i poprzez tą energię siedmiu buław, bo coś tutaj jest na rzeczy. Martwienie się, że stracę, stracę posadę, albo że zostanę sam czy sama, albo że tutaj w tym, co robię, nie ma już jakiegoś takiego właśnie entuzjazmu, który wcześniej mi towarzyszył. I tutaj te pieniądze też mogą mieć znaczenie. No i w tych związkach tutaj jest tak, że ktoś, ktoś chce postawić na swoim tutaj bardzo mocno. A wy być może powinniście podejść do tego z miłością i odpuścić. I zobaczyć świat z, z okiem dziecka, zobaczyć świat tak, jakbyście się mieli na nowo narodzić, tak jakbyście mieli spojrzeć na wszystko oczami pięcio-siedmiolatka, który wcześniej nie widział różnych sytuacji i tak jakby na świeżo przyjrzeć się temu, co się dzieje. Myślę, że to jest dobry pomysł i warto sobie przemyśleć tą sprawę, czy, czy, czy czasami nie za bardzo poważnie podchodzę do problemu, czy do sytuacji, ok? Zobaczymy, co jeszcze wyrocznia powie i podsumuję to czytanie. Jedna karta. No właśnie. <laughs> Chodzi tu o to, żeby się uwolnić, tak? Bo tutaj na stole właśnie leżą karty, które mówią o takim mocnym przyciśnięciu do ziemi też trochę, poprzez ciężary, poprzez obowiązki, poprzez frustrację, jakieś, jakieś zasoby materialne. A te zasoby materialne są takie obciążające nieraz. Trzeba się wtedy zająć, trzeba być, trzeba myśleć o tym, jak, jak to rozwiązywać, jakieś problemy. A tutaj chodzi o to, żeby uzyskać wolność i uzyskać wolność, uwolnić się też od umysłu, pofrunąć i rozwinąć swoje skrzydła. Także jest to takie, taka dodatkowa informacja, że potrzebujecie poczuć się wolni.
Bez, bez takiego przyciskania do ziemi. I tutaj tak też autorka pisze dokładnie o tej karcie trzech kielichów, która się tutaj znalazła w otoczeniu. Baw się, tańcz, ciesz się, odpoczywaj, relaksuj się, jest lato, pozwól sobie na odrobinę wyciszenia. Pozwól sobie na być, na bycie, ale też na radość tego bycia, tak? Nie tylko na takie zmartwienia, które się cały czas gdzieś tam mogą pojawiać. Chodzi też o to, żeby eksplorować, żeby zwiedzać, iść gdzieś poza takie granice, które są te, te, takie oczywiste. Powiedz tak życiu. Poprzez robienie, poprzez powiedzenie tak życiu możesz wspierać innych i w tym, żeby rozwinęli oni również swoje skrzydła. Także nie jesteście sami tak naprawdę w tym życiu, bo wszyscy jesteśmy na tej planecie i właściwie wszyscy razem jesteśmy w tej łodzi. Bardzo często ludzie mówią o tym, że są samotni, ale samotni tylko dlatego, że tak postrzegają siebie, że boją się wyjść też trochę do innych, że martwią się na zapas, jak będą ocenieni, tak? Więc to też może być tutaj istotne. Tutaj chodzi w życiu o to, żeby wzrastać, żeby robić kroki do przodu, żeby wyjść poza strefę komfortu i żeby pokazać autentyczną swoją jakość innym. Też tutaj nie chodzi o to, żeby zaakceptować wszystkie zasady, które są na nas nakładane. Chodzi o to, żeby to się trochę może wymknąć spod tego buta, żeby pójść i być i czuć się wolnym. A pytania, które można sobie zadać, to są takie. Czy jestem rzeczywiście na ścieżce większego rozwoju i wolności? Jak mogę uwolnić siebie od ograniczających mnie jakichś zwyczajów, zasad, nawyków? Czy jest możliwe uwolnienie się od kogoś albo od czegoś? I można też się zastanowić, jak ta karta, która się pojawiła, karta wyroczni, o, reprezentuje moje, wołanie mojej duszy o wolność. Widzicie? Poczujcie tą kartę. Możecie potem zamknąć oczy i poprzyglądać się jakby wewnętrznie tej energii, którą reprezentuje ta karta. Wolność, tak?
I tak Was zostawię z tą wolnością i z tym przemyśleniem. Myślę, że ten e, sierpień może być dla Was e, bardzo obfity w przemyślenia, zresztą to, co już zobaczyliśmy. Ale myślę, że też może być bardzo e, otwierającym miesiącem, e, miesiącem, gdzie będziecie może mogli sobie pozwolić na wolność, na uwolnienie się od ograniczających zasad, przepisów i innych tego rodzaju rzeczy. Tańczcie, bądźcie szczęśliwi i miejcie bardzo dobry czas. Pozdrawiam Was.